Realizacja projektów transgranicznych w ramach europejskiej współpracy terytorialnej jest jednym z głównych narzędzi rozdysponowania i alokacji środków Unii Europejskiej na terenach przygranicznych. Powiat jaworski od dwa tysiące siódmego roku aktywnie sięga po te środki, współpracując w tym zakresie z miastem Turnov. Efektami tego współdziałania były udane zrealizowane projekty unijne dotyczące rozwoju turystyki, aktywizacji osób niepełnosprawnych czy seniorów. Widząc olbrzymie zainteresowanie i możliwości współpracy po polskiej stronie z partnerami zagranicznymi, przy bardzo korzystnym zaangażowaniu środków zewnętrznych, które, dodajmy, w tym przypadku mogą wynosić nawet dziewięćdziesiąt pięć procent poniesionych wydatków, powiat jaworski wyszedł z inicjatywą pozyskania kolejnego czeskiego partnera. Na apel naszego samorządu odpowiedziało miasto Trutnov, które położone jest zaledwie dwadzieścia kilometrów od przejścia granicznego w Lubawce. Dwukrotne spotkania pozwoliły określić przyszłe ramy współpracy, których, jak pokazała przeprowadzona wstępna analiza, jest naprawdę wiele. Ponadto podczas spotkań ustalono wiele wspólnych potrzeb, które między innymi skierowane będą na wspieranie opieki nad osobami starszymi, aktywizację seniorów oraz wymianę doświadczeń terapeutów pracujących na co dzień z tą grupą osób. W tym miesiącu odbyło się kolejne spotkanie przedstawicieli powiatu jaworskiego i Trutnowa, którego wymiernym efektem jest złożony przez miasto Trutnov projekt turystyczny pod nazwą Zabytki bliżej polskich i czeskich turystów. Kierunki tej współpracy sprzyjać mają rozwojowi społeczno-gospodarczemu obszaru pogranicza polsko-czeskiego poprzez wzmacnianie jego konkurencyjności oraz promowanie partnerskiej współpracy jego mieszkańców. Jak przyznał starosta jaworski Stanisław Laskowski, polskiej stronie zależy na realizacji przedsięwzięć, które pozwolą na wzajemne zbliżenie ludzi oraz instytucji zarówno w czasie przygotowania i realizacji projektów, jak i utrzymywania ich efektów po zakończeniu tych działań, tak aby nie stanowiły one jednorazowej czy przypadkowej akcji, a przyczyniły się do wytworzenia pewnego stałego procesu. Czescy partnerzy wyrazili wolę i chęć współpracy, dlatego delegacja z Jawora jest przekonana, że pozyskanie drugiego po Turnowie zagranicznego partnera przełoży się na zwiększenie możliwości aplikacyjnych powiatu jaworskiego, które w przypadku projektów międzynarodowych wymagają wskazania wyraźnego oddziaływania transgranicznego.